Cześć Akop.
Witam.
Dzisiaj mamy okazję spotkać się w sklepie Strefa Mocy. Co dzisiaj tutaj będziesz robił?
Czy jestem jakby tak powiedzmy wraz z żoną przedstawicielami od naszego sponsora, czyli od firmy Olimp Sport Nutrition. Co jakiś czas mamy takie coś w umowie, że wysyłają nas gdzieś, żebyśmy byli na, że tak powiem, zapotrzebowanie, na potrzeby ludzi, którzy by ewentualnie by chcieli przyjść, zadać jakieś pytania, czy tam związane z treningiem, żywieniem, czy suplementacją.
No właśnie, widziałem, że już kilka osób, bo rozmawialiście trochę o żywieniu, tak po, po, posłuchałem. Kurczę, znasz się trochę na tym.
Coś tam wiem, <laughs> tak nieskromnie powiem, coś tam wiem, ale nie ukrywam, że to jest tak obszerna dziedzina, tak obszerna branża, że tutaj ciągle trzeba się dokształcać, ciągle trzeba coś nowego poznawać i nawet jeżeli ktoś ma jakąś wiedzę, to jeżeli osiądzie, że tak powiem, na laurach, bo już, nie wiem, ma dyplom, czy jakąś tam wiedzę i tak dalej, no to niestety za chwilę go wszyscy wyprzedzą i tutaj cały czas trzeba być na bieżąco.
No właśnie, jak to jest, cały czas siedzisz, nie wiem, w książkach, pytasz się kogoś, doszkalasz, jak to u ciebie jest. Chodzi mi o właśnie o dietę, o te wszystkie sprawy żywieniowe.
Jest to wszystko po trochu, tak? Czyli trochę książek. Staram się jak najbardziej czytać, chociaż nie ukrywam, że jeżeli chodzi o polskie książki, ich jest stosunkowo mało i jest mało w czym wybierać niestety. Bardziej takie anglojęzyczne publikacje, jeżeli już byłyby tutaj lepszym wyborem. Internet, szczególnie jeżeli chodzi o badania naukowe, to wszystkie te badania staram się śledzić. Wiadomo, że może nie wszystkie, ale większość staram się śledzić, żeby jednak tam na bieżąco sprawdzać, czy stan wiedzy się zmienia, bo faktycznie jest tak, że z czasem dowiadujemy się nowych informacji. No i różne szkolenia. Pomijając fakt, że sam prowadzę szkolenia, to jednak też z chęcią jeżdżę na szkolenia. Eee, tak jak teraz na przykład byliśmy tam prowadzone przez dziewczyny z Medfood, czyli jakiś tam cały czas też staramy się czegoś się uczyć nowego, żeby, bo w żywieniu jest tak, że jest moim zdaniem przynajmniej wiele sposobów, żeby dojść do określonego wyglądu. Jest wiele dobrych specjalistów, którzy mają jednak różne poglądy, ale każdy jest skuteczny, bo tutaj nie ma jednej prawdy, więc po prostu, żeby być dobrym w żywieniu, moim zdaniem trzeba być elastycznym, żeby umieć później żywienie dopasować indywidualnie.
No właśnie, bo to, to jest dość indywidualna sprawa, bo dobierasz do zupełnie różnych osób pewien styl żywienia, ćwiczeń, prawda?
Czy u mnie jest o tyle łatwiej, że ja bardziej jednak specjalizuję się osób, które trenują siłowo, siłowo, szybkościowo, siłowo, wytrzymałościowo, siłowo. Ja bardziej się skupiam nad tymi ludźmi trenującymi, nie pracuję z ludźmi, którzy nie trenują, też nie, nie pracuję z ludźmi, którzy, no, tam może jednego, dwóch klientów mam sportów wytrzymałościowych stricte, e, tam no, na przykład jedna teraz z moich podopiecznych e, przybiegła jako pierwszy ten maraton warszawski, który był, więc to też no, dla mnie doświadczenie nowe, bo nie miałem takich wcześniej, ale to są ludzie pojedynczy. Nie mogę powiedzieć, że pracuję z takimi ludźmi, bo to są jakieś tam pojedyncze wyzwania. Głównie skupiam się jednak na tych, tam gdzie jest sport o charakterze siłowym.
No właśnie, A sam, bazując na swojej wiedzy i jakby doświadczeniu też, nie wiem, nazwijmy to, wymyślasz coś nowego?
W sensie?
Chodzi mi o żywienie, nie? Pewne jakieś masz, nie wiem, wiesz, że na przykład to zjesz z czymś tam albo popijesz czymś i to ma określony skutek?
Czy wiesz co, już mam jakiś tam swój utarty schemat, w sensie wiem mniej więcej, ile potrzebuję spożywać kalorii, żeby dostarczyć sobie odpowiednią ilość energii.
Mhm.
Jeżeli chodzi o to, czy coś zmieniam, tak, zmieniam teraz na przykład sobie, to, ale to też wynika moje zmiany z tego, że wcześniej trenowałem kulturystykę, czyli też miałem inne zapotrzebowanie na białko, musiałem więcej białka jeść. Te treningi nie były tak wymagające jak teraz, to był też zazwyczaj jeden trening plus trening aerobowy o niskiej intensywności, czyli tam nie było takiego zapotrzebowania też na energię. Mniejszą, więc teraz na to bardziej zwracam uwagę. Jem mniej białka, ale więcej tłuszczy, zarówno jak i węglowodanów. Nie zwracałem kiedyś tak uwagę na proporcje tłuszczy, bo wiele badań teraz pokazują, że jeżeli odpowiednio dopasujemy tłuszcze typu nasycony, jedno, wielonienasycone, to możemy również wpływać na wytwarzanie chociażby takich hormonów jak testosteron, więc jakby teraz na takie rzeczy też zacząłem zwracać uwagę.
Generalnie zagubiłem się trochę. <laughs>
No, nie jest, nie jest to naprawdę takie ciężkie, jak się wydaje, po prostu no, yy, trzeba trochę czasu na to poświęcić, żeby to zrozumieć, a potem to naprawdę staje się klarowne. Plus też jakby mam dużo kolegów, że tak powiem, yy, chociażby jeden, który tutaj pracuje właśnie w Strefie Mocy, czyli Michał Wrzosek, też między sobą konsultujemy, wymieniamy się poglądami i to też jest swego forma edukacji, ponieważ zgadzamy się chyba w dziewięćdziesięciu procentach, ale w dziesięciu nie. Więc to te dziesięć procent to jest edukacja i dla niego, i dla mnie.
To jest, to jest to nowe właśnie doświadczenie, tak?
Tak, dokładnie tak.